Dzień dobry.
Cześć, witamy.
Witamy Was z Wiednia. Kolejny raz, kolejne buszowanie, a my mamy już na koncie kolejne kieliszki, tak.
Kolejne kieliszki. Powoli dochodzę do takiego momentu, gdzie już mówię sobie dość tych kieliszków.
No i powoli, i powoli kupujesz nadal po dobrej cenie.
Na pewno dzisiaj, na pewno dzisiaj.
I te ostatnie kieliszki są piękne i muszę z dumą przyznać, że,
Dobre oko.
że to ja zwróciłem na nie.
Wyrabiasz się, dumna jestem.
Wyrabiam się jak, jak był w betoniarce, chcesz powiedzieć, tak?
Kieliszkowo się wyrabiasz.
<laughs> No cieszę się, cieszę się. Ale ten, ten pierwszy kieliszek, który kupiliśmy wcześniej rano, to jest absolutne mistrzostwo sztuki. Pokażemy wam później. Może nawet pójdziemy na jakąś kawkę.
Myślisz, że nas stać na kawę tutaj?
Mm. Słuchaj, nie mamy termosu.
Nie mamy.
My, parweniusze, skorzystamy z rady, której udzieliła nam pewna pani w sekcji komentarze i pójdziemy do kawiarni.
Dziękujemy serdecznie. Nigdy byśmy nie przypuszczali.
Nie, w życiu bym nie wpadł, że na kawę można pójść do kawiarni.
Byłeś kiedyś? Ja nigdy.
Nie, proszę cię, już nie żartuj. No, kiedyś tam byliśmy przed wielu, wielu laty, a tak to pijemy na asfalcie, jak plebejusze, yy, kawę z termosu.
Z korytka.
Wcale się z tego, tego nie wstydzimy. Pogoda nam sprzyja, bo świeci piękne słoneczko. Będzie ciepło.
Zaraz jeszcze jakoś miśnie. Pasowało przytulić i jechać do domu, nie?
No, tak sądzę. Ale to jeszcze nie ma, jeszcze się powoli rozkładają, nie ma tego wszystkiego jeszcze na stołach. Zrobiliśmy właściwie trzy przybieżki już. Zapraszamy Was na krótki spacerek.
Zapraszamy. Oj, niestety.
Pęknięcie włosowate. Mhm.
Pęknięcie jest tutaj, no. Takie większe niż włosowate nawet.
A cóż tu masz w lewej ręce?
W lewej ręce.
W lewej dłoni.
O, za chwilę, za chwilę.
Za chwilkę.
Za chwilę. No ładna jest, no kurczę, takiego wzoru nie mamy. Akurat w Marii. Hmm. Myślę, że wszystko zależy od ceny. A to jest piękne też. Hm. I tutaj jeszcze ta przepiękna, stara.
Puzderko.
Stara półstrona.
Bardzo lekkie, przepiękne. To co? Ja myślę, że zbiorowo można zapytać. O, to...
Darf ich fragen?
Hm?
Warte, a, na, na, warte, warte, warte,
Was kostet es?
Ähm,
warte, warte, warte.
schau her. Die Dose an zwanziger, das Glas fünfzig, zusammen sechzig.
Ja? Sexy Euro.
Ja. Und?
Może zaproponuję pięćdziesiąt za obydwie.
Oder?
Wiesz co? Czekaj, ja sobie jeszcze tutaj luknę.
Ja.
Entschuldigung.
Luknę sobie.
Sylwia się namyśla, a my przyjrzyjmy się pozostałym przedmiotom.
Was kostet das? fünfziger.
To jest trochę za dużo jak dla mnie. Jest piękne, ale no, trochę za dużo. Natomiast to zobaczymy, jak to z kwiatami stoi. Czy one są bardzo pouszkadzane? Właściwie tutaj nie widzę uszkodzeń. Dobra, jeszcze się zastanowię nad tym.
Powiedział dwadzieścia za to, tak?
dwadzieścia, no. O, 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 o.
Wieder?
Oj,
Oj.
zwanzig.
Leider.
pęknięte. Mm.
Leider.
Trzeba będzie zrezygnować jednak.
Aber aufpassen, das ist mit Stöpsel.
I to też chyba, tak?
To jest za dużo. Dla mnie za dużo jak na szkło.
Mhm.
Danke. No niestety ma tutaj skazę.
Drobne, włosowate pęknięcie.
No ale jeśli kupujesz już miśnie, to żeby ona była w porządku, nie?
No chyba, że jest osiemnastowieczne, to można kupić z uszczerbkiem.
Knauf to jest. O.
Ale tanie. O, widzę tutaj dwie kreseczki, tak?
I tutaj jest jeszcze tak. No. Znaczy dwie kreseczki mi akurat nie przeszkadzają absolutnie, tylko że spodek jest też...
Nie? Mhm.
Spodek jest też niestety uszkodzony.
A spójrz tutaj na tą malutką.
To są zwyklaki, ewentualnie ta, ale to też jest zwyklak Ilmenau.
Nie, właśnie to.
Ale ja tam widzę dalej jeszcze fajne rzeczy, możemy sobie przejść.
No tak. A tutaj jest jeszcze, spójrz na tą też.
To? To jest chyba Rosenthal. Wygląda jak Perlant, Rosenthal. Też nie Jager.
Jäger.
No.
Mhm.
To? To też znam skądś. To też Jäger. A to Prinz Eugen chyba Augarten. Dobra, idziemy zobaczyć tam te fajniejsze rzeczy. Tutaj karafka Mosera żółta i nasz polski Tarnowiec. A tu jest Werkstätte. Ciekawe, czy sygnowany, tak, Keramos.
Wiedeń.
No, to jest pana Kalab Kalabeny projekt?
Mhm.
Boże, przekręcam nazwisko teraz pewnie w tej chwili.
A sprawdzimy sobie.
Ech.
Ale Mamy właśnie takiego ptaszka.
Mamy tak. Anzug nie, Wittmann. To jest e, szkło prasowane, trochę klepane na Mosera z tą oroplastyką, ale to jest e, Walter Glass. To też przedwojenne szkło, nie? To jest stary przycisk do papieru, ale... Ale sztuka. Kurczę. A ten jest naprawdę stary. Hm. Coraz rzadziej już je widuję. Ładna też majolika tutaj. Nie wiem, czy zwróciłeś na nią uwagę z tą karafką Mosera, z tą żółtą, ta majolika, ta, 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 ta waza, amfora. Piękna jest. Tylko wydaje mi się, że po zdobieniach będzie jakiś Znaim. Tak mi się wydaje, że to będzie Znojmo. Można podejść, w sumie zobaczyć. Nie wiem, czy sięgnę.
Sylwii spodobała się piękna majolika.
Ale to nie jest Znojmo. To jest coś, czego...
sechshundert.
sześćset euro.
sześćset?
Nein, das nicht, dieses.
A!
Das nicht, das kostet hundertfünfzig.
hundertfünfzig. Danke.
sto pięćdziesiąt euro.
A, piękne jest. Tutaj nie znam tej sygnatury akurat. Tych sygnatur majoliki było naprawdę bardzo dużo. Ale jest nawet ciekawa tutaj.
Ona nie jest do góry nogami.
Wyciskowo.
Spróbuj przekręcić troszeczkę.
Wiesz co? Nie wydaje mi się, że jest do góry nogami. Teraz jest do góry nogami.
O, teraz jest. Mhm.
Dobra, sto pięćdziesiąt. No dobrze. Mam tu jakąś sygnaturę, bo ona jest dość dobrze zrobiona. Muszę rozebrać lalę, przepraszam.
Obsceniczne sceny na targowisku w Wiedniu.
<laughs> Sceniczne sceny. <laughs> Nie, ale nie mam. On jest... Zobacz, jakie są wykonane włosy, nie?
Może...
Buzia.
Mhm. A możesz zaspokoić moją ciekawość?
Tak.
Co to właściwie jest?
Nie wiem, wydaje mi się, że to jest Tipupa.
Dlaczego to jest tak śmiesznie zakończone i nie ma nóg?
One były takie.
Mhm.
Zobacz, jaka ta potężna karafa. Fajne, to rzeczy ciekawe bardzo Wittmann.
Spójrz na tamtą paldę.
Falda. No, lub naśladownictwo faldy.
Zapytam o cenę.
Ona jest kompletna, to też jest... Ciekawe, czy jest...
Wiesz co, jestem gotów to kupić.
Oj nie. Oj nie. No nie jest. One często gęsto były nasygnowane tylko nalepką producenta, nie? Dobra.
A tutaj mamy wazon sygnowany Gallé.
Nie, Marcin.
Ale oczywiście podróbki Gallé są tak częste.
Zobacz, jak to jest wykonane gale. Nie, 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 nie.
Mhm.
Nie. Oczywiście my się możemy też mylić, to nie jest tak, że jesteśmy alfą i omegą, ale nie.
Ale spotkaliśmy się z taką ilością podróbek Gallego w Wiedniu.
Nie, dokładnie. W ogóle temat podróbek to jest temat rzeka w tej chwili.
Temat rzeka, tak.
No jak chcesz, to możesz kupić.
Was kostet es?
Takie.
osiemset euro. Ale tutaj trzeba uważać. Można się naciąć nieźle. Bardzo sympatyczne przedmioty.
No nie wiem, to sympatyczne, bo jeśli już w temacie podróbek jesteśmy, to proszę bardzo. Stylizowany na Sewr. Jakość wykonania tego jest katastrofalna, przepraszam bardzo.
Tak, to jest ewidentna stylizacja.
Um, dobra, kolejna, jedziemy z kolejnymi podróbami.
To też, to też są nowe rzeczy zupełnie, nie?
To jest nowe.
Robione w Azji.
Kolejna podróba stylizowana. Ta klakelura jest robiona sztucznie oczywiście.
Ze sztuczną krakelurą.
Najczęściej robił to Wong Lee. Spotykały się też inne sygnatury oczywiście.
Tutaj coś a la mosiądz, czyli aluminium w sumie pokryte.
Ja nawet nie wiem, czy to jest mosiądz.
No oczywiście, to jest
Gdzieś dotarłam na stronę jakiegoś producenta i, i to jest tylko tak stylizowane chyba.
robione na mosiądz, tak. Tak.
No.
W środku aluminium, na zewnątrz kolorek.
A tutaj na przykład masz wazonik Luca z tym kwiatkiem. Prawdopodobnie Luc tutaj, ten jasny.
Ten?
Ostatnio właśnie na, natknęłam się na niego w jakimś katalogu, w jakimś opracowaniu właściwie. Ale figurki bardzo ładne.
No ale ten jest oryginalny.
Figurki bardzo ładne.
Figurki. No to są Gävle. O.
Ja nie mówię o produktach porcelanopodobnych, tylko mówię o figurkach z tyłu.
Aha. Masz na myśli tamte z tyłu, tak.
Dokładnie.
Ta pani z szachownicą? Podoba mi się.
Tutaj na przykład podobna podstawa do Wiednia. To trzeba patrzeć w podstawach też. Można się naciąć, bo było tych... No, tylko że to jest nowy Wiedeń, nie? Ale ym, osiemnastowieczna podstawa figurki cesarskiego Wiednia wyglądała właśnie w ten sposób. Często gęsto.
No, czyli tutaj <clears throat> w tej części są właściwie oryginalne rzeczy, bo po prostu jest Herend, jest Augarten, tak?
Augarten z tyłu, Queen Victoria.
Tak, tak.
No, fajne z tymi kozłami, fajne.
I te figurki to są oryginalne, ale niektóre rzeczy pomieszano tam, jak widać, wcześniej z podróbkami, ordynarnymi podróbkami.
Zaraz się wywalisz. Co jest też ordynalna podróba.
No, próbują przemycać również rzeczy, które nie mają żadnej właściwej wartości yy, i ubarwiają je tymi, które są oryginalne.
Próbują, no. Fajne. Ta, kiedyś nie podobało mi się to zdobienie Queen Victoria, ale, ale, ale coraz bardziej mi się jakoś tak zaczyna podobać.
Mhm.
Te wszystkie kolory fajne.
Ja Herend bardzo lubię, bardzo.
Lubisz Herendę? No właśnie. Ale mi się tutaj nie mamy tym razem.
Co to jest?
No to jest Teichert.
A.
Co? A i to też jest bardzo ciekawe, nie? Czy ja żebym tutaj coś, czegoś nie zwaliła? Fajne. Tutaj tylko numerycznie.
Mhm. Stara naklejka.
No, to jest starsze. Tak.
I spójrz na to tutaj.
No i
Chińskie badziewie. Jajka po pięćdziesiąt centów za sztukę.
to jest też fajne. No dobra, zobaczymy jeszcze.
Przepiękne kieliszki znaleźliśmy.
Tutaj niestety noga jest uszczerbiona.
Oj, rzeczywiście.
Ale zobaczcie, jak jest szkwowana ta stopa, nie? Czyżby to były nasze kolejne kieliszki?
Dzisiaj już udało nam się kupić dwa wcześnie rano.
Kurczę. Sekundę.
Interesujące rzeczy.
Nie, to jest Johann Marysz.
Marysz?
Tak. Zawsze się nabieram.
Czekaj.
No nie wiem, ten tutaj dyskwalifikacja, bo ta stopa jest naprawdę bardzo ładna jest, ale stopa jest znacznie tutaj uszczerbiona. Natomiast ten jest, nic mu tutaj nie dolega. Dobra, możemy zapytać.
A to już oglądaliśmy kiedyś.
Oglądaliśmy, tak, tak.
Nie wiem, pamiętasz może, jaka cena była?
dziesięć euro wtedy. Chciał za jeden, tak, tak, no.
Za sztukę? Mm.
No. Jeszcze mnie ten pies interesuje, który tak krzywo stoi. A co za manufaktura jest za nim odpowiedzialna? Hallo?
fünfundzwanzig.
fünfundzwanzig. Stück oder?
Mhm.
Das ist kaputt leider. Also
Okay. zwanzig.
dwadzieścia pięć euro.
zwanzig.
zwanzig.
zehn auch können Sie nehmen, wenn Sie wollen, beide dreißig.
Beide dreißig, czyli obydwa trzydzieści.
Ale tego bym wzięła, bo to jest tak niesamowity ten szlif tutaj. Za dwie dyszki. I to będzie nasz kolejny kieliszek dzisiaj.
Będzie trzeci kieliszek.
Trzeci kieliszek. Tylko tamte trochę tańsze.
Morgen, morgen, servus.
To jeszcze sobie tutaj będziesz negocjował, czy?
Ich sage jetzt, Dankeschön. Ja, ja, das recht.
A, szkoda, że to jest. No schade.
Und wenn wir nur einen nehmen?
Aber es ist, ist normal. Wirklich normal. Es ist normal, weil sie machen nur die drinnen, ist nur schön.
Ja, aber
Es ist nichts.
ich habe
Bisschen.
Wann hier ist okay, aber das sieht
viel Gläser, ja. Ich habe viel Gläser und ich schaue, das sind alle in Ordnung, ja. Ja, das ist.
okay.
fünfzehn geht auch, geht auch, oder?
fünfzehn was?
Okay, dann. Gerne.
fünfundzwanzig dann beide.
zwanzig.
<laughs> Gott.
Gibt's was?
<laughs> Okej, dwadzieścia euro obydwa.
Ale wiesz co, nie wiem, czy chcę tego, tego zepsutego tak naprawdę.
Weźmy go na za dwadzieścia euro obydwa.
Okej, passt. Dann passt. Goldscheider. Wiedeń.
Goldscheider. Mhm.
Zawsze jak widzę te lampy czy figury.
A pokaż jeszcze raz y, spód.
Spód, proszę.
Bo tutaj pisało mm, Made in Germany.
قلنا لك على على
Ale tutaj jest, tutaj jest jeszcze, te są wszystkie te numeryczne.
Mhm.
To jest Goldscheider. Zawsze jak widzę te figurki czy lampy Goldscheidera, to moje serce zaczyna bić mocniej.
أنا حسبت لك إياها كومبليت واخذ لك خذ هيك.
Bo jeśli chodzi o wzory, modele, to podobnie do naszego P C K-owa.
No przecież on w sumie pracował nawet.
Jakoś Tomasz, Tomasz pracował dla P C K.
Tak, tak, tak. Przechodząc po stoiskach, odkryliśmy tutaj na chodniku na brzeżku takie pudło ze zbitkami. Zaczęliśmy, przegrzebaliśmy, tak, ale no niestety
Przegrzebaliśmy oczywiście. W nadziei, że znajdziemy jakieś stare skorupy, ale niestety.
troszeczkę się napaliłem, widząc ten Imaro podobny, Imari podobny talerz, ale nie, to Chiny jakieś, tak.
Ale to nie, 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 to nie jest stary talerz. Nie, nie, absolutnie nie.
No niestety nic się z tego nie da.
Tam jakaś stara sosierka jeszcze była, ale to taki zwyklak.
No ktoś zostawił, później wyrzuci tam do tego kontenera.
Szkoda.
No dużo się zbiło, dużo. Tak.
Węgierski pikasiak.
Zabawne.
Wazonik.
No pokaż sygnaturkę.
Czekaj, o, w ten sposób muszę.
Mhm.
Ciekawe w jakiej cenie.
Morgen.
Mogę? Wie viel?
Der Kollege kommt gleich.
Okej.
Aha.
Gut. Danke. Danke.
Piękne obrazy.
Szczenia. Nie no.
Pozwólmy się zmiażdżyć i zapytajmy o cenę. To są dziewczyny?
Co dziewczyny, tak, no, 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 no.
Chyba tak. Ja to zapytam za chwilkę. To też takie dwie panie, u których czasem coś kupujemy i kupiliśmy chyba wtedy te miseczki yy, ze złotym ornamentem za niewielką sumę pieniędzy, chyba dziesięć euro, już nie pamiętam.
No. Coś tam było.
Teraz jesteśmy przy stoisku, przy którym kupiliśmy poprzednio ptaśki. To fajne bibelociki ma, oprócz tych jajek chińskich tam.
Fajnie. Hmm. Tylko ja tutaj niestety nic nie widzę tym razem.
Dzisiaj chyba dla nas nic nie będzie.
Mm.
Ale zmienia ekspozycję.
No, czasem do czasu jest coś innego, tak. Nie.
Ten człowiek ma antykwariat w dziewiątym cyrku. Też tam kiedyś kupiliśmy kilka przedmiotów.
To ma tam fajne rzeczy.
Mhm.
Szukam tu dla Piotrusia jakiejś przypinki
Wędkarskiej.
z rybą. Ale to chyba ciężka sprawa <laughs> będzie, Piotruś, przykro mi, nie tym razem. No nie, niestety. Tu jeszcze jest trochę. Nie, nie tym razem. Niestety. Jezus. <laughs> Ja, das ist besser. Für die Tassen, wie viel verlangen Sie? Oder das ist unterschiedlich? Hm?
To złoto?
Was?
Ładne.
No, das sind alle schön. Aber ich glaube, wir kommen noch, oder? Ich habe noch ein bisschen zu tun. Also, kommen noch später.
Ja.
Danke.
achtzehn, die auch achtzehn, die anderen fünfzehn. Mhm.
Ale tej, która mnie interesowała, już nie ma, ktoś się kupił.
Mhm. Ja, und was kostet?
No właśnie, to jak zostawisz, to właśnie tak masz.
Ah, mhm. Ja, ja, ich kenne das.
Ale to wiesz, ja nie mam parcia żadnego absolutnie.
Ja, ja. Mhm.
Usłyszeliśmy cenę. Ceny tych filiżanek nie były zbyt wysokie.
Mhm, mhm.
I no szkoda tamtej.
Und diese Gläser, was kosten?
Chodzi z pięćdziesiąt Rosenthala.
Diese vier, ja?
Nie, bo to już jest... Nie. Tischenreuth. To jest Tischenreuth też.
Ah, da, da.
To jest nic szczególnego, te trzy z tyłu. Lubisz takie dziwolągi?
Lubię, bardzo lubię. A fajne to takie... O, niestety, główka jest lekko uszkodzona. B B? Bernard Bloch.
Myślisz?
Tak, tak. Bloch w ten sposób.
Początek, początek wieku dwudziestego, koniec dziewiętnastego, sądzisz?
Koniec, początek, no. Tak, tak, no. To jest B B, tak sygnował Bernard Bloch.
Mm. No, po przejściach, ale ładne.
Szkoda, że uszkodzony. No, ładny. Znaczy, no taki trochę kiczowaty, ale w tym kiczu jest coś, co przyciąga.
Ale swoją historię pomo.
Tutaj tylko numerycznie jest. To będzie co? Dobra. Wiem już wszystko, czyli wiem, że nic nie wiem. Ej, ja znam tego pana.
Tak, ale to nie jest ten, o którym myślisz.
Wie... Jak to nie jest?
Oczywiście, że nie, to nie jest Lenin.
Poczekaj. Nie jest?
Nie.
Wiecznie żywy nie jest?
Nie, nie wydaje mi się, że to Lenin. Może jest...
A może faktycznie masz rację.
A wiesz, z ciekawości może odwrócimy, zobaczymy.
Nie, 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 to waży dwie tony, na pewno, Marcin. Ja tego nie odwracam, mówię ci od razu.
Może widzowie rozpoznają w tym człowieku kogoś
Stalin na pewno to nie jest.
znajomego. Nie no, proszę cię. Ale to jest ohydne. I usiedliśmy w kafejce przy targowisku, na zewnątrz, przy stoliku i zamówimy sobie teraz kawkę. Jak ludzie wypijemy i pokażemy nasze znaleziska. I teraz przy kawie krótka prezentacja naszych dzisiejszych zakupów.
Piękny jest ten. Tutaj z pomocą lupy.
Znaleźliśmy sygnaturę
Coś jakby literki V V.
albo S D.
Będziemy to zgłębiać w domu, tak.
Będziemy to zgłębiać, bo tutaj nie mam pojęcia.
Piękne dwa kieliszki za dwadzieścia euro.
Za to zapłaciliśmy dwadzieścia euro.
No jeden jest troszeczkę tutaj wyszczerbiony,
Na stówce, ale myślę, że tutaj warto naprawić. Może to jest to uszczerbnienie nieduże.
ale są przepiękne.
Um, tutaj no name na razie, nie wiem co to jest, natomiast jest piękny. Szlif jest bardzo ładny. Będziemy, będziemy sprawdzać, będziemy szukać. No i tutaj ten kosztował piątkę.
Trafił nam się też absolutny, absolutny hit.
I tutaj
Piękny kieliszek Saint Louis, jest sygnowany, jest naklejką
to jest Saint Louis. Sygnowany naklejką, sygnowany również sygnaturą od dołu, na środku tutaj
w sensacyjnej cenie dziesięć euro.
dziesięć euro. To jest tutaj ten dekor, ta, ta dekoracja to jest platyna, nie? Yy, mamy jeszcze filiżankę biedermejerowską, ale nie będziemy jej rozpakowywać już, bo mało tutaj, mało tutaj miejsca.
Nie jest na samym spodzie plecaka. Może zrobimy zdjęcia po prostu później.
Szklanie fajnie, szkło fajne, naprawdę fajne szkło można tutaj dostać. Z porcelaną dzisiaj trochę gorzej, widzieliśmy tam jakieś miśnie, widzieliśmy to, co nas interesowało, może inaczej, to, co nas interesowało, niestety było wszystko pouszkadzane, więc no nie kupiliśmy. Gorzej z porcelaną, zdecydowanie gorzej.
Gorzej, tak. Ale jesteśmy bardzo zadowoleni z tego.
Ale z tego, co mamy tutaj.
Dziękujemy Wam za obejrzenie.
Dziękujemy serdecznie, trzymajcie się.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
Do następnego.
Cześć.
Cześć.